Intencja też w tym uczestniczy, pomijając oczywiście intencje dzieci, tak?
A propos tego, bo mam takie doświadczenie, że obserwuję znajomych, którzy właśnie mają dzieci, teraz to już jest rzędu rok, dwa, i widzę, oni się starają, kochają te dzieci, naprawdę robią co mogą i jakby wychodzi im to, ale ile to jest pracy, bo to dziecko jednak no, z minuty na minutę wymaga czegoś, opieki, uwagi, tu zabawkę, tu pocieszyć, bo coś tam się zdarzyło, no zaopiekować się, przewinąć, przytulić, wiesz, no 1-2 lata, nie?
A w jakim wieku te dzieci są? No
I jakby
No to jest 24 na dobę.
to wymagają, bo to są po prostu, bo te
to jest masakra. Ja na przykład osobiście, ja nie jestem na coś takiego w ogóle gotowy w żaden sposób, nie?
dzieci są po prostu niesamodzielne jeszcze do stanowienia o sobie.
I teraz jakby od drugiej strony, wiesz, my jakby jeśli te wszystkie cechy mamy w podświadomości, to przyciągniemy, znaczy w zasadzie jakby takie, to co powiem może dziwnie zabrzmi, ale to skazujemy kogoś na taką ilość roboty.
Takiego małego biznesowego.
Znaczy,
Ale wtedy taki człowiek, jeżeli chce mieć z czystymi intencjami dziecko, nie będzie tego odczuwał jako charówy.
To jest takie przyjemne dosyć.
Rozumiesz? To będzie, może mu być momentami ciężko, może być niewyspany, ale będzie czuł przyjemność w tym, bo będzie chciał poprzez miłość.
No właśnie oni, moi znajomi mówią mi właśnie to, że kurde niewyspani, zmęczeni, a szczęśliwi i to jest ciężkie.
Tak. Tak. Bo ich miłość kieruje nimi miłość, a nie obowiązek.
widzisz,
A nie dałoby się, żeby jednak byli wyspani, a dzieci
To nie wiem.
dobra, dobra, powiem tak, że widzisz, sam sobie dajesz pewne podpowiedzi.
zaopiekowane? No.
Dlatego, że z jednej strony, jeżeli to będą twoje naturalne cechy, to będziesz je przejawiał tak jak cechy, które przejawiasz teraz. Nie myślisz one po prostu biją z siebie, więc po prostu są. To nie jest jakaś robota, po prostu to jest normalne przejawianie cech. Po drugie, widzisz, to jest paradoks, co powiedziałeś, ponieważ no niestety dużą częścią naszego toksycznego społeczeństwa jest to, że po prostu rodzice idą na skróty. Rodzice idą na skróty. To jest to, co powiedziałeś. Dobry rodzic wie, że trzeba trochę w dziecko włożyć energii, czasu, rozmów, kształcić ten jego umysł, nie? Przede wszystkim rozmów. No, większość rodziców idzie na skróty. Tak ma być i koniec. Sam mu będę gadał godzinami w pierdziel, to zrozumie, nie? To jest 20 minut. Będzie szybciej. Nie? Od czego są te wszystkie presje, że dziecko ma obowiązek, nieważne czy rozumie, ma tak zrobić i koniec.
Bo ja tak powiedziałem.
No tak, no jest mnóstwo takich działań skrótowych, gdzie rodzic nie umie bądź nie chce poświęcić tego czasu. On ma ważniejsze rzeczy w tym momencie niż poświęcić czas dziecku. Często ci rodzice, którzy mają dzieci i nie poświęcają im należnego czasu, no po prostu nie chcą tego robić, widzą w tym stratę czasu, niepotrzebny wysiłek. No tak to on będzie musiał z tym dzieckiem gadać, jemu się nie chce, a tak to by sobie może przy piwku obejrzał w telewizji fajny film, nie?
I no co jest milej spędzić, nie? No wiadomo, piwko, telewizor, a nie tam dziecku będzie godzinami tłumaczył pewne rzeczy, poświęcał mu czas, bawił się z nim, wspierał jego tam jakieś pasje, które no na przykład dziecko ma, nie? A gdzie tam? Po co? I tak naprawdę wielu z nas jest ofiarą tego, że po prostu rodzice szli na skróty, nie chcąc nam poświęcać czasu, tłumaczyć pewnych rzeczy, być z nami, zrozumieć nasz tok myślenia. Tylko wykorzystywane były schematy, żeby nas szybko ustawić do właściwego kierunku, znaczy właściwego takiego, jaki się rodzicom wydawało, że jest właściwy, nie?
No bo większość ludzi tak.
Po najmniejszej linii oporu. Stąd cała seria tabu, nakazów, zakazów, obowiązków i tak dalej, i tak dalej.
Bo większość ludzi ma dzieci, bo wierzą, że tak trzeba, bo wszyscy mają, a nie z własnej chęci. A to jest trochę to, co powiedziałeś, takim analogicznym przykładem może być, jak ktoś ma hobby, tak? Robi coś, może się zmęczyć, zmachać, ale robi to z przyjemnością, bo to lubi. I czuje z tego przyjemność i satysfakcję. Mimo że jest zmęczony na przykład.
Czyli taki, nazwijmy to, zdrowy rodzic, to będzie czuł tą satysfakcję i to
Tak. Tak.
Tak.
zadowolenie, pomimo że będzie zmęczony.
Tak. Tak.
Tak.
Okej.
Większość ludzi pochodzących z toksycznych rodzin ma odwrotne myślenie. Oni chcą, żeby rodzic im jak najmniej czasu poświęcił, dlatego że w toksycznym domu czas, kiedy widzimy, że rodzic zaczyna skupiać uwagę na nas, od razu kojarzymy to z zagrożeniem. Więc uczyliśmy się tak naprawdę mechanizmów odwrotnych. Niech ten rodzic jak najmniej o nas myśli, w ogóle niech nas nie widzi. Oczywiście na tym etapie wydawało nam się to słuszne. No ale potem wielu z tych ludzi tak to sobie dobrze wbiło do głowy, że <laughs> potem w dorosłym życiu szli przez życie i rzeczywiście byli niezauważani nigdzie po prostu. I rzeczywiście ludzie czuli potrzebę poświęcania im jak najmniej czasu, natomiast nie rozumieli, co się dzieje. No i tak na przykład tworzą się nowe wzorce odrzucenia. No bo ta intencja działa w podświadomości. Kiedyś ta podświadomość została do tego przekonana, nie zostało to zmienione. Cały czas ta podświadomość prowokuje, żeby jak najmniej czasu poświęcać, bo jej się to wydaje bezpieczne, nie? Że jak ludzie nie skupiają uwagi na nas, no to będzie bezpieczniej. No i potem niestety jak chcemy budować relacje czy coś fajnego, no to jak prowokujemy, żeby na nas nie skupiano w ogóle uwagi, no to wychodzi niestety, ale hała, kochani, do przepracowania.
No to jest dobry program do tego, żeby potem się kreowały różne zawody, bo taki człowiek się zawiedzie, nie?
Rozczarowanie.
Bo świadomie chce jedno, a podświadomość prowokuje do czegoś zupełnie innego. Tutaj wchodzi właśnie w rachubę to poczucie bezpieczeństwa. Musimy się nauczyć, że dobra, bliska relacja to taka, w której się czujemy bardzo bezpiecznie, w której możemy wszystko ujawnić.
W którym możemy być sobą.
Tak, wszystkie informacje o nas mogą wyjść na powierzchnię i nie zostaną wykorzystane przeciwko nam. Przeciwnie, ktoś, kto ma tendencję do opiekowania się, ale takie naturalne, nie misyjne, brońcie Panie Boże, no to informacje o nas będzie wykorzystywać do tego, żeby wesprzeć nas. Będzie starał się dzięki tym informacjom bardziej nas zrozumieć i wesprzeć nas w naszych działaniach, w naszym myśleniu, w naszym kierunku życia. I to jest to, tak to ma działać, kochani. Tak to ma działać. No oczywiście ja wiem, że wielu z was jest nauczonych odwrotnie. Im mniej świat o mnie wie, tym lepiej. A już im mniej rodzice o mnie wiedzą, tym lepiej, prawda? Bo jak za dużo wiedzą, no to potem mogą wykorzystać przeciwko mnie. Wielu z was miało takie doświadczenia, więc ta podświadomość absolutnie inaczej rozumuje. Po prostu ktoś, kto żył w toksycznym domu, żył trochę w schemacie wojennym. Bo to są warunki wojenne. Umysł myśli tak samo, tyle tylko, że kule nie latają w powietrzu. To jest ta różnica.
No, no bo mogły być tam
Różnie.
Nie wiadomo.
ścierki, jakieś kubki, wałki jakieś tam, nie? Talerze.
Może nauki.
Inny gabaryt, no.
No dobra, czyli powiedzmy sobie inny rodzaj broni latał w powietrzu.
Wibrujący kabel od Prodiża.
No, kable ogólnej maści, tak.
<laughs> Ogólnej maści, tak?
Tak, deski do krojenia.
No cóż, no.
Noże.
No ja wiem, że niektórzy w domu mieli tak, że przydałaby się syrena przeciwlotnicza. Uwaga, nalot, nie? Mama idzie.
No tak.
Kupiła nowy Prodiż.
Kupiła nowy prodiż, tak?
No, od prodiża to można było wyciągnąć
To jest najgorsze.
Tak, kabel był osobno.
Tak, tak.
kabel, nie? I ta taka ceramiczna końcówka, nie?
My żeśmy zawsze chowali.
To było moc.
Zawsze żeśmy chowali to.
No.
Nigdy nie było kabla. Gdzieś położyła.
Jezu.
Trzeba było nie wahać. Trzeba było tym tyle nie machać.
No. Słusznie.
Tak, teraz to są do prodiża rower z prodiżem podniósł, nie? Trzeba było nie wahać.
Palca se.
Także tym się tutaj zajmiemy przez co?
Prodiżem?
Te
Nie, prodiżem nie.
kable.
Tym się tutaj zajmiemy przez cały nasz pobyt na tych letnich czasach. Czy ktoś ma do mnie pytania? Bo ja się tak troszkę rozkręciłem, a...
A ja mam pytanie właśnie odnośnie przekonań w związku z dziećmi, bo ja mam takie przekonania podobne do Olka trochę, że <laughs> właśnie to, co Olek wspomniał, że są problemy wokół dzieci, że dzieci
Przewijać, nie przewijać?
Ja tego nie mówiłem.
ogólnie są problematyczne, że przynoszą wiele takiej pracy, trudu i tak dalej. Czy da się to jakoś oczyścić z tego?
Oczywiście, to są wyobrażenia ogólnospołeczne.
Ale to są takie przeniesione od rodziców, od społeczeństwa, w którym dorastałam na przykład.
Znaczy to są tak, jak najbardziej, ale to są tak naprawdę już rzeczy takie zapętlone.
Mhm.
Prosty przykład.
Nie?
No, powiedzmy sobie, w komunie to było bardziej czuć, teraz to się rozrzedza na szczęście nasze.
Mniej.
No ale jest sobie jakaś dziewczynka, jest wychowywana w domu przez toksycznych rodziców. Jeden pije, drugi wrzeszczy, dajmy na to, nie? No i tak mija temu dziecku dzieciństwo. Dorasta, no chce się wyrwać z domu. W dawnych czasach za komuny, no to na przykład mogło sobie pomyśleć, dobra, to idę na prestiżowe studia, no na przykład za komuny było to na przykład pedagogika.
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 Idę na pedagogikę. No i dobra, przychodzi tych parę lat studiów pedagogiki, załóżmy sobie, że kończy te studia z dobrą oceną, dostaje świadectwo, że teraz może być nauczycielem, może uczyć.
Psycholog.
Ale co się stało? No pedagogika, no jakby dała jej tylko pewną wiedzę do bycia nauczycielem. Nie zmieniła jej umysłu. Nie zmieniła tych wszystkich nawyków, które nabyła w ciężkim dzieciństwie. No i teraz staje przed klasą jako świeżo upieczona nauczycielka, ale z całą gamą toksycznych wzorców. No wiecie, jak działają toksyczne wzorce, nie? Że no, zmuszają do różnych negatywności, nie dają żadnego dystansu do tego, co się dzieje, pobudzają dużo naszych emocji. No i zaczyna uczyć i niewiele trzeba. I coś tam, parę pierwszych tylko wydarzeń, no i co? I zaczyna jak u niej w domu, nie? Ja wam, gówniarze, pokażę.
Czyli to, co była nauczona.
Tak.
Tak.
No i teraz dzieciaki oberwą, raz, drugi, trzeci.
A z drugiej strony sama prowokuje, żeby dzieci jej nie szanowały.
No tak.
Tak.
Więc ma powód, żeby podgówniarz.
Już tak.
Tak.
Dzieci to odczują. Myślą sobie, ty Francu, my ci pokażemy.
No i zaczyna się alegoria lat doświadczeń. Tak jak w domu. Jest front rodziców i front dzieci. A w szkole będzie dokładnie to samo. No i teraz te dzieci się uczą tak. Przychodzą, idą do domu, w domu toksyczni rodzice. Idą do szkoły, w szkole toksyczne nauczycielki plus toksyczni koledzy, koleżanki. Generalnie ten umysł jest otoczony toksycznością. Więc to przesiąka wzdłuż, wszerz i po przekątnych. Potem się dziwicie, że te mechanizmy są takie trudne, ciężkie, że im trzeba trochę czasu poświęcić, żeby je wyrwać z tej podświadomości. Oczywiście to się da, no ale nie jest to jakiś tam tydzień afirmowania i koniec, nie? Po problemie. To byłoby cudownie, ale niestety tak nie jest. To są za ciężkie klimaty. No ale ten człowiek dorastał w toksyczności. Dorastał w toksyczności. Potem na przykład, nie wiem, pojechali gdzieś w gości do dziadków, do cioci, do wujka, a tam inna toksyczność znowu. I tak w kółko. I tak w kółko, kochani.
I sens życia się kończy.
Proszę?
I sens życia się kończy.
No i tak naprawdę wzrastają wzmocnione toksyki, bo teraz już toksyczność jest nie tylko w domu, ale ten umysł ma styczność niemalże w każdej dziedzinie życia i świecie, kiedy jest w dzieciństwie, z tym, tylko w różny sposób, więc ten umysł już się uczy z różnych źródeł. Jest wzmożona toksyczność, nie? Bo jest więcej źródeł, które uczą ten umysł podświadomy. No i znowu kółko się powtórzy, on urośnie, załóżmy sobie, zostanie jakimś tam, to też, załóżmy nauczycielem, nie? Ale ten to już będzie miał pakiet, że ho, ho, ho. No i jego kółko znowu się powtórzy, młodsze pokolenia, jak będą uczone, to już będą miały bardziej wzbogacony pakiet i tak dalej, i tak dalej. No, to się trochę po 89 zaczęło hamować, gdyż z biegiem tych lat późniejszych tam wprowadzano, ja pamiętam, jak wprowadzano te przepisy, że teraz nauczyciel musi być grzeczny do dziecka. Nie wolno uderzyć dziecka. Jakie było oburzenie wśród nauczycieli, no jak to? Nie można opierdzielić, nie można piznąć w łeb, no jak to?
Nie wolno rzucić kluczem.
No jak ja mam z tymi dziećmi sobie radzić? Popatrzcie, o czym to świadczyło.
No.
O czym to świadczyło. Nie?
O przemocowości.
No oczywiście, że tak. Oczywiście.
I o przekonaniu, że to jest skuteczne, że to jest słuszne.
No, taką bezradność dla nich trochę.
Tak. Nie, no i też wielu nie miało innych narzędzi, tak?
No.
Wierzyło, że tylko...
No ale jest skuteczne, no co?
No, na krótką metę.
Na mnie nie było.
Na krótką metę.
No cię nie było.
No i wielu nauczycieli było absolutnie oburzonych, nie? Że takie prawa wprowadzono, że to w ogóle uznano za nieludzkie prawa dla nauczyciela. Nie?
Kurde, bo to nie było wcale nieludzkie traktowanie dzieci, nie?
No.
No, ja wam kiedyś opowiadałem, że miałem też nauczyciela w szkole, który chodził z taką dechą, z taką świetnie, no, taką rączką tutaj specjalnie przyprawioną.
Nie, spoko. Z gwoździem.
Na desce był napis Janosik i tyle po prostu, nie? I walił po prostu, kto mu podpadł, to tą dechą walił, nie? Notabene prowokował nas też do twórczych odpowiedzi, ale to już inna para kaloszy.
Spalić tą deskę, proszę.
Proszę?
Spalić tą deskę.
Spalić deskę, złamać, połamać.
On miał inne przygody, także z powodu tej deski, także no, jak zwykle akcja budzi reakcję, ale to... Klasy się potem dzielą na dwie w takiej szkole, w takiej klasie, wiesz? Znaczy klasa się dzieli jakby na dwa typy ludzi. Ci, którzy się boją i ulegają, i ci, którzy dostaną, to sobie myślą, ty teraz kuźwa całą twórczość wykorzystam we właściwą stronę, nie? No i potem się klasa dzieli, wiesz?
Dzieci są kreatywne.
O.
Tak.
Ale tu jeszcze na to pytanie Doroty warto dopowiedzieć, bo jakby jedna rzecz to jest te wyobrażenia, które można mieć o dzieciach, ale druga, no też wzorce, jakie ktoś w sobie ma, mimo wszystko.
No.
Przyciągasz taką duszę, która jest kompatybilna z twoimi wzorcami. No więc jak ktoś ma na przykład wzorce, że w życiu jest dużo problemów, no to raczej też sobie takie, że tak powiem, taką duszyczkę przyciągnie, jeśli się zdecyduje być rodzicem, która też może być problematyczna, zgodnie ze swoimi wyobrażeniami w podświadomości.
Mhm. No bo jeśli jestem świadoma i uczę, mam dużo dzieci, to myślę sobie, że już nie przenoszę tego, co mam tam w sobie. Że staram się nie przenosić. O, może lepiej zabrzmi.
To znaczy, mówisz, czasami wystarczy, ale czasami można być świadomym pewnych rzeczy, no ale jeśli one nadal tkwią w podświadomości, to i tak prowokują.
Mm.
Nie?
No nie, no to gdzieś są, na pewno.
Mhm. Więc pytanie, no po prostu warto obserwować, tak jak dzieci się zachowują, bo nam pokazują, co w nas jest tak naprawdę.
O tak.
To są lustrem.
To są lustrem, tak.
No dokładnie. Generalnie rzecz biorąc, z tej plątaniny trzeba się wyplątać, bo tak naprawdę potem właśnie mamy te podstawy toksyczne, jedziemy w nowy rejon, chcemy z nadzieją tworzyć nową rzeczywistość, ale tworzymy ją na podstawie starych wzorców. No to tak naprawdę zmienia się tylko miejsce, zmienia się tylko... ludzie się zmieniają. Natomiast cała reszta po jakimś czasie jest bardzo podobna. I jesteśmy zawiedzeni, bo miało być tak pięknie,
A wyszło jak zwykle.
Tak.
a wyszło jak zwykle. No mniej więcej tak można powiedzieć.
Także trzeba z tym raz na zawsze skończyć, właściwie zaprogramować podświadomość. Niech tam jest to, co chcielibyśmy, żeby było. Niech ona tym kreuje. I wtedy można mieć ręce w kieszeni. Ona kreuje, w przenośni mówię, ona kreuje sobie spokojnie i tak według właśnie tych pozytywnych wartości, bo tylko takie ma programy. No i czasem takie osoby się nazywa szczęściarzami, ale szczęście nie ma z tym nic wspólnego. To jest po prostu świetnie zaprogramowana podświadomość. Ona chodzi jak trzeba, kreuje co trzeba, więc po prostu w waszym świecie tworzy się taka oaza pozytywności. I przyciągacie tylko to, co jest związane, co może pozytywnie wesprzeć tą oazę pozytywności. No i niech się dzieje. I niech się dzieje. Wtedy gdziekolwiek byście nie pojechali, to wy jesteście źródłem tej oazy pozytywności. Więc tak naprawdę w każdym nowym miejscu to nie ma znaczenia, gdzie będziecie i tak od razu to kreujecie. Także to wtedy nie ma znaczenia, czy się przeprowadzacie, czy sobie coś tam w życiu zmieniacie. Miejsce zamieszkania, miejsce pracy, to wszystko nie ma znaczenia, bo jesteście głównym źródłem tej oazy pozytywności. Więc gdziekolwiek wy, tam i oaza. I o to chodzi. Tak ma być. Ona ma się opierać na waszej wewnętrznej sile i kreatywności, a nie na jakichś czynnikach zewnętrznych, które prędzej czy później was uzależnią po prostu. Nie? Będziecie potem musieli być tam, gdzie te czynniki, jak tylko od nich odejdziecie, to zaraz będzie się kreowało inaczej. Źródło mocy ma być w was, to ma być dobre, to ma być podświadomość, która jest otwarta na właściwe programy i ich używać do kreowania, do twórczego działania. Wtedy otoczycie się fajnymi ludźmi, stworzycie fajne relacje i nie będziecie żałować.
Darku, a tam wcześniej, nie wiem, czy dobrze pamiętam, powiedziałeś coś takiego, że kreowanie z poziomu pragnienia to zupełnie inna bajka niż coś tam, nie?
No. Mhm.
No i jak rozumiem, to pragnienie to jest podszyte niedostatkiem, a budowanie czegokolwiek na poczuciu niedostatku, no niczego dobrego nie przyniesie, nie? A ja się trochę odbijam od tematu, że skoro rzeczywiście nie doświadczyło się czegoś, to jak kreować z jakiegokolwiek innego poziomu niż ten niedostatek, nie?
Mhm.
Jak na przykład przyzwyczajać swoją podświadomość do tego, że na przykład miłość, wsparcie, ciepło w rodzinie jest możliwe.
Jak można kreować coś, czego się nie doświadczyło, tak?
Dobra. Po pierwsze, są to cechy, które są w was.
No.
Wasza dusza jest aspektem boskości.
Macie czakramy. Na czakramach są cechy. Każdy czakram ma określoną pulę cech i ta dusza pierwotnie wie, z czego jest złożona. To, że się na przykład do tej cechy długo nie odwoływaliście, ponieważ żyliście innymi rzeczami, to nie znaczy, że dusza zapomniała. Dusza to tylko na jakiś czas odstawiła, ponieważ wasz